Dziękuję bardzo, panie marszałku. Wysoka Izbo, mam zaszczyt przedstawić Wysokiej Izbie stanowisko Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość w sprawie rządowego projektu ustawy o zmianie ustawy Prawo energetyczne wraz oraz innych, do, do, oraz in, niektórych ustaw, innych ustaw, druk sejmowy numer osiemset osiem. W uzasadnieniu projektu ustawy czytamy, że zmiany obejmują dwadzieścia obszarów objętych dotychczasowym działaniem ustawy. Omawiany projekt ustawy dostosowuje przepisy polskiego prawa do prawa obowiązującego w, obowiązującego w prawie Unii Europejskiej. W obecnym polskim prawie brak jest przepisów, które pozwalałyby prawidłowo i skutecznie korzystać z rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady numer dwa tysiące piętnaście łamane przez tysiąc dwieście dwadzieścia dwa z dnia dwudziestego czwartego lipca ustanawiającego wytyczne dotyczące alokacji zdolności przesyłowych i zarządzania ograniczaniem, przez ograniczeniami przesyłowymi. Ponadto według tego projektu ustawy to prezes Urzędu Regulacji Energetyki będzie organem właściwym do uznawania kwalifikacji osób wykonujących pracę przy urządzeniach, instalacjach i sieciach energetycznych. Wszystkie świadectwa będą traciły ważność po upływie pięciu lat od ich wydania. Ustawa wprowadza, ustawą wprowadza się przepisy, na podstawie których prezes Urzędu Regulacji Energetyki będzie mógł cofnąć koncesję w przypadku wydania przez prezesa Urzędu Ochrony Konsument, Konkurencji i Konsumentów wobec przedsiębiorstwa energetycznego decyzji o uznaniu praktyki działań tegoż przedsiębiorstwa za naruszające zbiorowe interesy konsumentów. Projekt ustawy prowadzi do urealnienia kosztów ponoszonych przez właścicieli pojazdów oddających energię elektryczną do sieci trakcyjnej w następstwie hamowania, co odzwierciedla rzeczywiste zużycie energii. Projekt ustawy wprowadza kompleksowe rozwiązania dla funkcjonowania i rozwoju magazynów energii, też funkcjonowanie systemów, usprawnia też funkcjonowanie systemów inteligentnego opomiarowania, o czym mówił pan minister, w, w, sektor, w, w, w sieci elektroenergetycznej, dzięki wprowadzeniu rozliczeń gospodarstw domowych, tak by były one rozliczane za energię elektryczną rzeczywiście zużytą, a nie prognozowaną. Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość popiera rządowy projekt ustawy o zmianie ustawy Prawo energetyczne i rekomenduje do dalszych prac w wersji, która została paniom i panom posłom doręczona w druku sejmowym numer osiemset osiem. Dziękuję bardzo.